Postanowiłaś przywrócić Augustusa do życia, bez względu na wszystko.
Powiedz mi, co muszę zrobić, Willow.
Augustus może być martwy, ale jego dusza pozostanie związana z ciałem przez jakiś czas.
Więc jeśli uda mi się odzyskać jego duszę, znów będzie żył?
To brzmi tak łatwo. Nie zapominaj, że jego dusza nie jest latawcem na niebie. Musisz udać się do czyśćca, aby to zdobyć.
To nie istnieje, jestem za. Pójdę do piekła, jeśli to oznacza przywrócenie Augustusa.
Nie mówmy tak. Jeśli dotarł do piekła, to już przegrałaś.
W takim razie nie mamy czasu do stracenia.
Jest basen w czyśćcu. Musimy zanurkować i znaleźć w nim jego duszę.
To brzmi zbyt łatwo. Jaki jest haczyk?
Jesteś sprytna. Jak tylko wejdziesz do basenu, zaczniesz się starzeć. Jeśli się nie znajdziesz go na czas, umrzesz. Twoje ciało mimowolnie drży, a Willow się uśmiecha. Boisz się?
Raczej nie. Zrobię to bez względu na koszty.
W porządku, weź to. Wręcza ci małą fiolkę. Kiedy znajdziesz jego duszę, włóż ją do tej fiolki.
Rozumiem, a teraz pokaż mi drogę do czyśćca.
Willow rzuca zaklęcie i widzisz, jak ziemia pod twoimi stopami jarzy się oślepiającym światłem. Kiedy otwierasz oczy, znajdujesz się w ciemnym pomieszczeniu ze świecącym basenem.
Gdzie jestem? Czy to jest czyśćce? Czyściec?
Wejdź! Zaskoczona spoglądasz w dół w nieskończoną głębię basenu i widzisz setki dusz unoszących się w nim.
Tutaj nie ma nic.
Zanurzasz się i czujesz, jak natychmiast opuszczają cię siły.
Musiałam już zacząć się starzeć. Muszę szybko znaleźć Augustusa. Augustus, gdzie jesteś?
Płyniesz coraz głębiej, ale nie możesz go znaleźć w morzu dusz.
Augustusie, wiem, że tu jesteś.
Perełka? Odwracasz się i widzisz zagubionego Augustusa wpatrującego się w ciebie. Co ty tu robisz? Nie, nie mów mi, nie żyjesz.
Przybywam po ciebie, jeszcze żyję, jeszcze.
Nie mogę uwierzyć, że weszłaś do czyśćca, by mnie uratować.
Nie ma takiego miejsca, do którego bym nie poszła, by sprowadzić cię z powrotem, ale musimy się pośpieszyć. Do tej fiolki natychmiast.
Otwierasz fiolkę i dusza Augustusa wchodzi do środka. Właśnie kończysz wkładać korek z powrotem, gdy inne dusze zwracają się do ciebie.
Weź i mnie!
Mnie też, zabierz mnie ze sobą.
Nie mogę, mogę wziąć tylko jedną. Potem będę ja.
Duchy stają się wściekłe i pędzą w twoją stronę. Próbujesz odpłynąć, ale nagle czujesz, że jesteś za stara na pływanie.
Odsuń się, nie zbliżaj się.
Zmuszasz się do wpłynięcia na powierzchnię w momencie, gdy masz zamiar zakosztować świeżego powietrza, duch wytrąca ci fiolkę z rąk.
Nie!
Już masz się rozbić o ściany studni, kiedy owijasz wokół niej rękę i wyskakujesz.
Tak, udało mi się, Wiro.
Nagle ogarnia cię oślepiające białe światełko. Kiedy otwierasz oczy, jesteś w jaskini Wirowa. Nie mogę uwierzyć, że ci się to udało. Jesteś niesamowita.
Mówi nekromanta, pomogłeś mi.
Jesteś też skromna. To czyni cię jeszcze bardziej fascynującym w moich oczach. A teraz zobaczymy fiolkę. Oddajesz mu ją, a on kładzie martwe ciało Augustusa na stole. Czas zabić śmierć. Wiro wlewa duszę do martwych ust Augustusa i zaczyna intonować. Przez minutę nic się nie dzieje. Potem cudem Augustus zaczyna kaszleć i wraca do życia.
Ty żyjesz.
Przywróciłaś mnie z martwych. Biegniesz i przyciągasz go do pocałunku. Przytula cię mocno, jakby od tego zależało jego życie. Minął tydzień, odkąd sprowadziłaś Augustusa z powrotem do siebie. Dziś rano budzisz się i widzisz uśmiechniętego Augustusa.
Jak się teraz czujesz, kochanie?
Czuję się lepiej za każdym razem, gdy cię widzę.
Haha, widzę, że twoje umiejętności flirtowania są coraz lepsze, to dobry znak.
Śmiejesz się i opierasz się o jego muskularną ramę, gdy cię podlizuje. Może zrobimy dziś coś specjalnego?
Na przykład co?
Nie byłem na randce. Nigdy. Twoje oczy rozszerzają się, gdy to mówi.
Co ty mówisz? Jak nigdy.
Tak, moje życie na to nie pozwoliło. Ale chciałbym umówić się z tobą na randkę.
Och, kochanie, oczywiście, że możemy iść.
Całujesz go w nos i pospiesznie się szykujesz, podczas gdy Augustus udaje się pod prysznic do pokoju gościnnego. Po odświeżeniu się sprawdza swoją garderobę.
To pierwsza prawdziwa randka Augustusa. Muszę wyglądać dla niego wyjątkowo. W co mam się ubrać? Aha, jak ładnie. Augustus, uspokój swoje serce. Zamierzam je dzisiaj ukraść.
Udajesz się do pokoju gościnnego i znajdujesz Augustusa w starej koszulce i spodniach, przeglądając jego nowe ubrania. Kochanie, wyglądasz absolutnie cudownie. Całuję cię, a ty rumienisz się zadowolona z jego komplementu. Cieszę się, że tu jesteś, bo mam problem. Uwielbiam ubrania, które mi kupiłaś, ale nie mam pojęcia, w co się ubrać.
Haha, chcesz, żebym ci pomogła?
Tak, proszę, naprawdę, naprawdę tego potrzebuję.
Chcę, żeby wyglądał jak mężczyzna moich marzeń. Co powinnam wybrać?
Szybko skompletowałaś strój i Augustus przebrał się w niego. Po tym, jak skończył, nie możesz powstrzymać się od wzdychania.
Wyglądasz tak dobrze, o mój Boże.
Haha, wszystko dzięki tobie, moja droga. Kiedy oboje wychodzicie ze swojego miejsca, ludzie na ulicy są pod wrażeniem eleganckiego wyglądu Augustusa.
Więc gdzie chcesz iść na naszą randkę?
W jakieś ciche i spokojne miejsce, które sprawi, że zapomnimy o wszystkich okropnościach, które nas spotkały.
Znam miejsce, które ukoi jego duszę. Powinnam go tam zabrać. Zabierz Augustusa do magicznego miejsca, zabierz go w nudne i chaotyczne miejsce. Znam takie miejsce, kochanie.
Uśmiechnął się i poszedł za tobą. Wkrótce docieracie do niezwykłego, ładnego brzegu rzeki. Wow, to miejsce zapiera dech w piersiach.
Zupełnie jak ja.
Śmiejesz się z własnego żartu, ale Augustus przyciąga cię do głębiego pocałunku.
Za co to było?
Za uratowanie mnie. To dzięki tobie mogłem przełamać klątwę. Dosłownie przywróciłaś mi życie. Obejmuję twoją twarz i patrzę ci w oczy z miłością. Wiem, że znamy się od niedawna, ale muszę cię o coś prosić. Upada na kolano i wyciąga najwspanialszy pierścionek, jaki kiedykolwiek widziałaś.
O mój Boże.
Czekałem wieczność na miłość taką jak ta i nigdy nie chcę pozwolić ci odejść. Wyjdziesz za mnie, perełka?
Och, Augustusie. Oczywiście, że za ciebie wyjdę. Kocham cię.
Ja ciebie też kocham, kochanie. Augustus wsuwa pierścionek na twój palec i całuje cię najmocniej w życiu.
W końcu znalazłam swoje szczęśliwe zakończenie.
Miłość na zawsze i jeszcze dłużej. Koniec.